Witajcie, witajcie. Radio Sport Polonia, radio z pasją dla pasjonatów. Mieliśmy być na żywo, ale niestety zdarzają się tak zwane sympatyczne osoby, która nawet powiedziała już na czacie, czy też napisała na chat live podczas Speedway Grand Prix dzisiejszego nagrywania, nadawania na żywo, że nas zgłosi. No i nas zgłosiła do Canal Plus, a więc jesteśmy, nie wiemy jak na długo e, zbanowani. Na razie nie będziemy mogli e, tutaj e, używać na żywo transmisji, ale myślę, że już jutro będzie to odblokowane. Na pewno uczymy się na błędach, więc na pewno jeżeli już będzie znajdować się główna nazwa materiału, który dla Was będziemy przekazywać na żywo, w trakcie rozpoczęcia transmisji będziemy tą nazwę zmieniać. Dlatego tak to wygląda. No, dzisiaj nadeszła ta wiekopomna chwila, mianowicie mm, losowanie, losowanie naszych tutaj no, subskrybentów. Jak na razie, jak widzicie, jest liczba trzysta czterdzieści trzy i zaraz powiem dlaczego.
Otóż jak już żeśmy Wam obiecali, jeżeli przekroczycie, przekroczymy tysiąc subskrybentów, dla Was będzie nagroda w postaci no, tej głównej nagrody, czyli tysiąca złotych. No i wśród tych trzystu czterdziestu trzech osób rozlosujemy tą główną najpierw nagrodę. Później drugą nagrodą jest dwudniowy pobyt, a więc dwa noclegi w hotelu Remes w Opalenicy ze śniadaniem. No i trzecia nagroda to bilet na wybrany mecz waszej drużyny. Czy to piłkarskiej, czy to żużlowej, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj podczas tego losowania może się okazać, że będzie to jeden zwycięzca i zgarnie trzy nagrody. Jeżeli tak by się stało, to otrzyma również od nas taka osoba gadżet Radia Sport Polonia, więc koszulkę i kubek, który zmienia kolory w trakcie nalewania gorących napoi. Ale zanim to nastąpi, podam Wam bardzo ważny komunikat. Otóż, drodzy słuchacze Radia Sport Polonia, jeżeli chcecie wziąć udział w dzisiejszym losowaniu, to Wasze konta na YouTubie muszą posiadać subskrypcje jako publiczne. My żeśmy już to ogłosili, zdążyliśmy ogłosić to na live'ie i zauważyliśmy, że ponad dwadzieścia sześć osób z tego skorzystało. Za chwilę jeszcze sprawdzimy, ile mamy tych osób. Subskrybenci, których subskrypcje są ustawione jako prywatne, nie są wyświetlane na naszej liście subskrybentów. Zawieszone konta i subskrybenci zidentyfikowani jako spam nie liczą się do całkowitej liczby subskrybentów i nie pojawiają się na liście subskrybentów. Tych subskrybentów, kochani, na chwilę obecną, no, mamy ich sporo, bo jest ich liczba tysiąc dwieście dwanaście, ale niestety, no, jeśli chodzi o tych subskrybentów jawnych, tak to nazwę, czyli tych, którzy mają publiczne subskrypcje, to już jest ich mniej. No i teraz spróbuję je tutaj, te osoby przyporządkować. Za chwilę Wam wszystko pokażę na ekranie. Ja tylko sobie sprawdzę, jaką liczbę mamy tych subskrybentów, a więc yy, zaraz będziemy mądrzejsi i podamy Wam już taką oficjalną liczbę i z tej liczby osób no, będziemy losować zwycięzców. Będziemy się z Wami kontaktować, a więc no teraz to taka, można powiedzieć, nadeszła wiekopomna chwila i będziemy losować subskrybentów. No widzę, że przybyło tych jawnych, jest trzysta czterdzieści trzy osoby, a więc już na tym panelu no, zostało to ujęte. I za chwilę Wam od początku tych subskrybentów pokażę, a więc będziecie mogli sobie tutaj wglądnąć.
I zanim wglądniecie sobie na naszą stronę, to już Wam pokażę, a więc bardzo ważne, przechwytywanie ekranu. Ok, i my już wchodzimy w tym momencie na nasz ekran. No i tutaj, jak widzicie, znajduje się liczba subskrybentów. Ja tutaj sobie dałem nie z ostatnich dziesięciu dni, ale od początku naszej działalności. I tutaj mamy po kolei tych subskrybentów od początku zasubskrybowania naszego kanału, czyli dokładnie od trzynastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy pojawił się Kumari jeden, jedenaście, przepraszam, i on był pierwszym subskrybentem. I tych subskrybentów ustawimy sobie tutaj pięćdziesiąt na stronę. No i tutaj y, tych subskrybentów będziemy mieć, a więc po pięćdziesiąt. Już Wam pokazuję następną pięćdziesiątkę i następną. A więc w tym momencie mamy już sto pięćdziesiąt i następną. Przy okazji możecie sobie zobaczyć swoje nazwiska lub też swoje nazwy kanałów. Mhm. Nawet Tony Rickardsson, żużlowiec, jest tutaj. Wczoraj zasubskrybował nasz kanał. Kolejna pięćdziesiątka. Niektórzy są bardzo bogaci w subskrybentów, a więc mają bardzo dużo subskrypcji na swoim koncie. I następna pięćdziesiątka. I to jest koniec. A więc tutaj macie wyświetlone trzysta czterdzieści trzy z trzystu jeden. I my sobie wracamy. A więc wracamy do początku. Od nowa sobie robimy ostatnie dziewięćdziesiąt od początku. Datę subskrybowania, a więc tych, którzy pojawili się u nas najwcześniej. I tu macie tą liczbę, czyli tą pierwszą pięćdziesiątkę. I w momencie, o tu Wam pokażę, w momencie, kiedy wylosujemy liczbę z trzystu czterdziestu trzech, przeniesiemy się bezpośrednio na kanał i sobie ją policzymy. A więc osobiście sobie ją policzymy. Losowanie już mamy. A więc widzicie, że tutaj też widać to losowanie. A więc jak widzicie, możecie sobie tutaj to obserwować. Tych losujących.
No zaraz sprawdzimy, gdzie my mamy to losowanie. Zapewne będzie tutaj to losowanie. A więc mamy już tą liczbę. Tak, mamy trzysta czterdzieści trzy. No i przechodzimy do losowania trzech osób. Najpierw będziemy losować po jednej, tak żeby każdy z Was miał szansę. A więc już mamy tutaj wygeneruj losowe liczby, podaj parametry w losu liczbę z podanego okresu. Mamy trzysta czterdzieści trzy osoby, zero osób, no i ilość jedna. I będziemy tak tą ilość powtarzać trzykrotnie, bo można by było zrobić losowanie na takiej zasadzie, że wybieramy trzy osoby, tylko że wtedy no wiadomo, że trzy osoby mogą wygrać. Chociaż i tak szanse na to, że jedna osoba to wszystko zgarnie, no to są minimalne, ale trzeba mieć nadzieję. Więc przechodzimy do losowania. My sobie będziemy zapisywać osoby, które tutaj, z którymi później się będziemy kontaktować. Mhm. Więc my już mamy tutaj notes, mamy, a więc możemy już tutaj Wam, będziemy mogli tutaj Wam podać. A więc rozpoczynamy losowanie, a więc wszyscy ready i losujemy. I mamy dwudziesty pierwszy wynik, a więc osoba z numerem dwadzieścia jeden, a więc przenosimy się na nasz panel kanału i przechodzimy do tej pierwszej pięćdziesiątki. A więc jeszcze raz pokażę. To jest ta pierwsza pięćdziesiątka. Ja zaraz zobaczę, jak to wygląda na tym. O, wiecie co, ja sobie to przesunę. Tak, abyście widzieli to wszystko. Abyście mieli te o, parametry tutaj pokazane. Jeszcze może bardziej zmniejszę to wszystko. O, tak. O, i już będziecie mieć to wszystko widoczne. A więc to jest ta pięćdziesiątka. A więc przechodzimy do pierwszej grupy. No i teraz liczymy. dwadzieścia jeden. Kto to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Edik y, będzie tutaj ostatni, żeby było wiadomo. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia jeden. A więc my nawet tą osobę znamy osobiście. Jest nią Rafał Siwiarek, a więc Rafał otrzymuje od nas nagrodę. Rafał Siwiarek otrzymuje od nas tysiąc złotych. A więc yy, wiemy nawet, gdzie mieszka. Jest to yy, człowiek z Londynu, yy, z lotniska Heathrow, yy, maratończyk, a więc znamy tą osobę, a więc Rafał Siwiarek otrzymuje od nas tysiąc złotych. A więc pokażemy go tutaj na naszym YouTubie. A więc żebyście mogli zobaczyć, Rafał Siwiarek i on otrzymuje od nas nagrodę tysiąca złotych. Teraz losujemy następną osobę, a więc będziemy generować następny tutaj, o, mamy następną osobę z trzystu czterdziestu trzech. I teraz nagrodą będzie dwudniowy pobyt z wyżywieniem w hotelu Remes w Opalenicy. dwieście dwadzieścia pięć. No i przechodzimy do tego naszego panelu dwieście dwadzieścia pięć. A więc jak wiadomo, w tej pierwszej nie będzie. A więc przechodzimy tutaj sobie do dwieście dwadzieścia pięć, a więc jeszcze dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwa, dwieście już mamy i teraz dwadzieścia pięć, kochani. A więc gdzieś tu będzie z przodu. No i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Don Rickardsson dzisiaj nie wygra. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Krzysztof Konczalik, który wczoraj został naszym subskrybentem, ale jeszcze sprawdzimy, czy to jest dwadzieścia pięć. Tak. A więc Krzysztof Konczalik jest zwycięzcą kolejnym. A więc już go tutaj sprawdzamy. Krzysztof, Krzysztof Konczalik i pobyt dla pana Krzysztofa w hotelu Remes. A więc e, proszę nam podać datę, panie Krzysztofie. Proszę się z nami skontaktować, to jest najważniejsze, żebyście się z nami skontaktowali i będziemy później mogli wam przesłać te nagrody.
No i teraz losujemy kolejną osobę. Tym razem już to będzie ostatnia nagroda, a tą ostatnią nagrodą będzie bilet. Bilet na y, drużynę przez siebie wybraną, a więc tą, jaką lubicie, tą, jaką y, tutaj, no, y, ach, y, której kibicujecie. A więc ostatnie losowanie. I dwieście dwadzieścia trzy, a więc blisko, ale bliziutko. No widzicie, ta maszyna. A więc był tutaj pan Krzysztof Kalinczak, dwieście dwadzieścia cztery Tomasz Juruś i choinka tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Tak, dwieście dwadzieścia trzy to by się zgadzało, czyli dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia cztery, dwieście dwadzieścia trzy. A więc choinka zdobywa u nas bilet i ta osoba będzie się musiała z nami skontaktować. Najlepiej na Skype, zaraz sobie podamy Wam Skype, choinka tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć i tutaj będzie bilecik. Super. Bilecik. No i kochani, bilecik jest, a więc mamy dzisiejszych zwycięzców. E, wszystkim gratulujemy. No, tym, którym się dzisiaj nie udało, no cóż, no co zrobić? No, myślę, że następnym razem będzie ku temu okazja, aby ponownie wziąć udział w konkursie. A jest, a będzie już ku temu okazja, ponieważ mamy kolejny mm, tutaj, kolejny tutaj, mm, kolejny konkurs. dwa tysiące złotych za dziesięć tysięcy subskrypcji kanału Radio Sport Polonia. Wystarczy, że dasz nam suba i po przekroczeniu jeden K na YouTube w losowaniu na żywo możesz zdobyć atrakcyjne nagrody, a mianowicie dwa tysiące złotych. Zapraszamy, życzymy wszystkim samych wygranych. Losowanie odbędzie się na żywo w dniu przekroczenia magicznego dziesięciu tysięcy na naszym kanale YouTube, czyli inaczej dziesięć K. A więc to tyle, e, jeśli chodzi o losowanie. Dziękuję Wam wszystkim za to, że subskrybujecie nasz kanał. No i cóż, no i kolejne, kolejny czas na kolejne losowania. Tym razem już po dziesięciu tysiącach subskrybentów, czyli po dziesięciu K. Mamy nadzieję, że nasz, nasz kanał zostanie odblokowany, jeśli chodzi o relacje na żywo. I Będziemy z Wami na razie z otworzenia, z otworzenia nadawać magazyny. A więc już zapraszamy na najbliższy poniedziałek. Jeżeli odblokujemy na najbliższych kilku godzinach, no to Was potem poinformujemy i na pewno jutro już na relację na żywo zapraszamy. Jeszcze raz przepraszamy za to, że wyszła taka sytuacja, jaka wyszła. Mamy nadzieję, że nie macie nam za złe, no ale tak to jest. No, są zazdrośnicy, są osoby, które po prostu nam zazdroszczą. To tyle. Dziękuję za udział, dziękuję za to, że jesteście z nami. Subskrybujcie, lajkujcie, a także możecie nas wspierać. Ostatnie wsparcie, no na razie w sierpniu mamy zero złotych i zapewne chyba tyle zostanie. Ostatnia wpłata Polonia Academy z Berlina to była w marcu tego roku, to było sto euro. Cóż, może pod koniec miesiąca ktoś z Was zrzuci groszem, albo dopiero w przyszłym miesiącu. Dziękujemy. Mówiąc te słowa, Adam Lizak, to naczelny Radia Sport Polonia i zapraszam na kolejne losowanie na naszej antenie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Życzymy Wam wspaniałych emocji żużlowych, piłkarskich, sportowych.